Dobra. A to mogę
A od roku tysiąc siedemset dwudziestego do roku tysiąc osiemset dziewiętnastego istniało kolegium pijarskie. Tam uczyła się młodzież okolicznej średnio zamożnej szlachty. Radziejów podczas powstania styczniowego utracił prawa miejskie w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym za pomoc i udzielanie schronienia powstańcom styczniowym. Jeżeli znowu gdzieś czytamy o powstaniu styczniowym, to to się nie działo gdzieś, tylko to się działo też w okolicy Radziejowa. Tutaj była bitwa pomiędzy dobrym a krzywosądzą. Była bitwa w pobliskich Płowkach, gdzie Polacy próbowali związać siły wroga przy kordonie granicznym, odwrócić jego uwagę, a sami wydobyć gdzieś schowaną broń przy granicy. Były bitwy pod Nową Wsią, była bitwa na Trojaczku, była bitwa pod Piotrkowem. Także bardzo bogaty jest ten teren w bitwy powstania styczniowego. Fara Radziejowska. Tu jeżeli Państwo dzisiaj pójdziecie do Fary Radziejowskiej i z zewnątrz spojrzycie na mur prezbiterium, tam są wydrapane nazwiska i daty mieszkańców, którzy żyli na przykład trzysta czterysta lat temu w Radziejowie. Tutaj carskich żołnierzy, ponieważ blisko była granica, oni mieli swój, jak gdyby tutaj swoją siedzibę, ci, ci żołnierze, tam gdzie dzisiaj jest apteka pod Orłem, tam gdzie była apteka pod Orłem. Oni tam mieli swoją siedzibę, tam znajdowały się stajnie dla koni. I tu widzimy właśnie żołnierzy carskich na rynku radziejowskim. Tutaj jest dzisiaj studnia głębinowa. To zdjęcie pochodzi ze zbiorów, mamy je dzięki uprzejmości pana Szymona Szynkowskiego. Na zdjęciu Radziejowian z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego jest to Stowarzyszenie Robotników Chrześcijańskich. Tutaj Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży z tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku, aktorska obsada Wesela na Kurpiach. Zdjęcie pochodzi ze zbiorów pana Ryszarda Pernaka. Tutaj jest rynek radziejowski z pomnikiem Tadeusza Kościuszki. To jest, to jest okres międzywojenny. Ten pomnik powstał, został postawiony w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym, trzeciego maja.
Miasta Radziejowa z tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku. Powstała ta panorama, ponieważ fotoreporter Gazety Ilustracji Polskiej przyjechał na otwarcie nowo usypanego kopca w Płowcach. Usypany pomnik w, w Kopcach, żołnierze czternastej Kompanii Wojska Polskiego sypią ten kopiec. Uczestniczyli też Stowarzyszenie Kupców Radziejowa, uczestniczyło w sypaniu tego pomnika. Tutaj mamy Radziejowo. To jest widok Radziejowa, też zdjęcie pochodzi ze zbiorów pana Szymona Szynkowskiego. Radziejów kraj warty. To jest widok od strony dzisiejszych ogródków działkowych, od strony wschodniej Radziejowa. Tutaj widzimy budynek liceum, dawniej szkoła podstawowa. Proszę zwrócić uwagę, zabudowana była sama górka radziejowska. Nawet kilkadziesiąt lat temu żadnych tych pobocznych osiedli nie było. Tu gdzie dzisiaj ogródki działkowe, to były jakieś łąki, pola uprawne tu były troszeczkę wyżej.